Ocean, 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 ocean. Trzymaj mnie, trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj mnie na okręcie, miej to na względzie. Chcę być spokojny, nawet na ostrym zakręcie. Zakręcony jak słoik, czuję na sobie swą winę. Jest ciężka jak stal, mimo to wciąż płynę. Już od dwa tysiące szóstego, od Tangraupa aż po Kres. Za mną morze łez, ocean biały, bezpański pies. Włóczę się jak zwierz, przemierzam tą krainę. Noszę w sobie głęboko norwesko-polską dolinę. Mam głęboką rozkminę, nie zajarzysz tego w mig. Patrzysz się na człowieka, który w moment znikł. Nasze sprawy kocham, choć cię jeszcze nie poznałem. Trzymaj mnie blisko, bym był godny ciebie, amen. Butów nie szorowałem, mimo to jestem zraniony. Sprawił to mój grzech oraz grzech z innej strony. Jestem porobiony, mimo że na trzeźwo funkcjonuję. Trzymaj mnie, dobry duchu, a się jakoś wykuruję. Białe śpiewy wokół mewy, trzymaj duchu, żebym przeżył. Często myślę, będzie okej, jak powstanę, tego nie wiem. Białe śpiewy wokół mewy, trzymaj duchu, żebym przeżył. Często myślę, będzie okej, jak powstanę, tego nie wiem. Trzymaj mnie, aniele, kiedy proszę cię o pomoc. Obchodź się ze mną łagodnie, kiedy czarna noc. Niektórzy chyba myślą, że niezła ze mnie śruba. Nie odbiega to od prawdy, drogę przebiegł czarny kot. To nie fair. Sam już nie wiem, czy jestem winny, czy niewinny. Prawda leży po środku, od dziecka byłem inny. Dzisiaj zmieniam taktykę, bo chcę być bezpieczny. Positive vibes, czyli ocenzurowane teksty. Kurde! Muzyka, która ma swoje dobre i złe strony. Współpraca uskrzydla, więc będę zadowolony. Kiedy mój biały los wreszcie się dopełni, we śnie zrobię dużą kupę, będę mieć siano w kielni. Zegar wciąż tyka i tyka, wózki lecą w gierkach. Pamiętam Borixona w jego starszych piosenkach. Dziś tworzę ja, bo nie jestem zwykłym durniem. Morawicki styl, trzymaj mnie nawet w trumnie. Białe śpiewy wokół mewy, trzymaj duchu, żebym przeżył. Często myślę, będzie okej, jak powstanę, tego nie wiem. Białe śpiewy wokół mewy, trzymaj duchu, żebym przeżył. Często myślę, będzie okej, jak powstanę, tego nie wiem. Trzymaj mnie, dobry duchu, mocno w swoich rękach. Potrzebuję pomocy, właśnie o tym ta piosenka. Często wyglądam za okno, raz słońce, raz deszcz. Co się stanie z nami, tylko ty to wiesz. Potrzebuję kobiety normalnej z krwi i kości, podobnej do mnie, bym sprawiał jej radości.
To jest lekarstwo na wszystkie moje problemy. Potem twardo na nogach po swoje pójdziemy. Jak już się dobierzemy, niestraszny będzie deszcz. Niestraszna będzie burza, ani nawet płynna rtęć. Nie boję się wszystkiego, boję się, że cię minę. Minę cię na ulicy i nawet palcem nie skinę, bo nie będę wiedział, że to byłaś właśnie ty. Dlatego trzymaj mnie, bym urzeczywistnił sny. Mam trochę talentu i duszę, którą władam. Zdobędziemy nieśmiertelność. Wyczyn nie lada, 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 lada.